Kiedy Paulina Wiśniewska zgadzała się stanąć u boku Michała Wiśniewskiego i złożyć przysięgę małżeńską, wierzyła, że rozpoczyna najbezpieczniejszą, najuczciwszą i najbardziej dojrzałą relację swojego życia. Była przekonana, że po latach burzliwego życia, pełnego medialnych skandali, miłosnych wzlotów i spektakularnych upadków, Michał w końcu znalazł w niej kobietę, przy której mógł się zatrzymać, uspokoić i odbudować swoje prywatne fundamenty. Otworzyła przed nim swoje serce, swoje plany i swoją przyszłość, wierząc, że miłość w jego i jej wydaniu może być stabilna jak nigdy dotąd. Jednak prawda, która wyszła na jaw, okazała się bezlitosna i brutalna, a dla Pauliny wręcz miażdżąca, bo zdrada nie jest tylko złamaniem obietnicy, jest zniszczeniem świata, który ktoś budował cegła po cegle, zaufanie po zaufaniu, słowo po słowie. Jest jak trzęsienie ziemi, po którym nic nie pozostaje na swoim miejscu. I właśnie takie trzęsienie ziemi przeszło przez życie Pauliny Wiśniewskiej, kiedy dowiedziała się, że jej mąż, Michał Wiśniewski, lider zespołu Ich Troje, medialna postać o ogromnym temperamencie, zdradził ją z inną kobietą. Nie był to romans jednorazowy, nie była to słabość chwili, którą można wybaczyć w przypływie emocji. To była wielowarstwowa, ukrywana, świadomie prowadzona zdrada, która ciągnęła się miesiącami, a może nawet latami. Zanim jeszcze pojawiły się dowody, zanim padły słowa „musimy porozmawiać”, Paulina już czuła, że coś jest nie tak. Intuicja, ten cichy, niepokojący głos wewnętrzny, który kobiety mają niemal wpisany w kod genetyczny, zaczęła szeptać do niej wcześniej, niż sama chciała to przyznać. Michał wracał później niż zwykle. Zaczął wyłączać telefon, tłumacząc to zmęczeniem, potrzebą ciszy, stresem. Coraz częściej wychodził załatwić sprawy, które jeszcze kilka miesięcy wcześniej zawsze omawiali wspólnie. Pojawiły się nowe projekty, nowe zobowiązania, nowe kontakty. Wszystko to, co mogło być normalne, ale w kontekście jego historii brzmiało podejrzanie znajomo. Paulina wiedziała, że Michał miał za sobą długi katalog miłosnych zawirowań. Wiedziała, że lojalność i stabilność emocjonalna nie należały do jego najmocniejszych stron. Jednak wierzyła, naprawdę wierzyła, że człowiek może dojrzeć, zmienić się, dorosnąć do roli męża i partnera. Wierzyła, że miłość potrafi zmienić nawet najbardziej niestabilne serce. Ale im dłużej patrzyła, jak Michał wymyka się z ich wspólnego życia, tym bardziej czuła, że stoi na krawędzi przepaści, której nie chce nazwać po imieniu. Tożsamość kobiety, z którą Michał zdradził żonę, przez długi czas była owiana tajemnicą.
Nikt nie chciał mówić, nikt nie chciał potwierdzać, nikt nie chciał rzucać nazwiskami. Ale jak to bywa w świecie celebrytów, prawda zaczyna przeciekać małymi kroplami, aż w końcu staje się rwącą rzeką, której nie da się już zatrzymać. Kobieta była młodsza, ambitna, pracowała w branży okołomedialnej, miała dostęp do wydarzeń showbiznesowych, znała zasady gry. Piękna, w sposób, który rzuca się w oczy, inteligentna, w sposób, który wzbudza uwagę i przede wszystkim zafascynowana Michałem. To właśnie ta fascynacja, połączona z jego słabością do uwielbienia i adoracji, stała się początkiem więzi, która zaczęła rosnąć poza kontrolą. Najpierw rozmowy, potem spotkania, a w końcu pełnowymiarowy romans, o którym Paulina nie miała pojęcia. A raczej chciała nie mieć pojęcia, bo człowiek woli wierzyć w kłamstwo, które daje poczucie bezpieczeństwa, niż w prawdę, która rani. Nie ma dobrego momentu na dowiedzenie się, że osoba, którą kochasz, była ci niewierna. Ale moment, w którym Paulina odkryła zdradę, był jak zły film, którego finał zna każdy widz, ale bohaterka wciąż żyje nadzieją, że zakończenie jednak się zmieni. Pewnego wieczoru, zwykłego, niczym nie wyróżniającego się dnia, Paulina zauważyła w telefonie Michała wiadomości, których nie powinna była zobaczyć. Romantyczne, intymne, jednoznaczne, nie pozostawiające wątpliwości. Ten moment był jak uderzenie pioruna. Nie płakała od razu. Nie zrobiła awantury. Jej ciało zdrętwiało, a serce zaczęło bić tak mocno, że aż bolało. Bo kiedy świat się rozpada, człowiek nie wie, czy krzyczeć, czy biec, czy błagać. Stoi w miejscu jak sparaliżowany. Gdy Michał wrócił, widział w jej oczach, że nie musi już nic mówić. Ona już wiedziała. I w tej jednej sekundzie, między jego wejściem do pokoju a jej spojrzeniem, ich małżeństwo się skończyło. Konfrontacja była spokojna. Zbyt spokojna. Paulina zapytała tylko jedno. Dlaczego? Michał nie potrafił odpowiedzieć, bo nie istnieje odpowiedź, która naprawia zdradę. Nie istnieje logiczne wyjaśnienie, które ratuje złamane serce. Wszystko, co powiedział, brzmiało jak zbiór usprawiedliwień człowieka, który nie potrafił zapanować nad własnymi impulsami. Mówił o emocjach, o zagubieniu, o tym, że nie planował tego. Mówił o swojej słabości, o samotności, o presji życia. Mówił wiele, ale żadne zdanie nie było wystarczające. Paulina słuchała, ale każda kolejna odpowiedź bolała bardziej niż poprzednia. Bo zdrada nie boli tylko dlatego, że ktoś wybrał inną.
Boli dlatego, że ktoś przestał wybierać ciebie. W każdej innej sytuacji zdrada jest prywatną tragedią. Tu była publicznym pożarem. Media tylko czekały na sygnał. Plotki zaczęły rosnąć jak lawina, komentarze, nagłówki, spekulacje, wszystko wrzucane do internetu z prędkością błyskawicy. Paulina musiała obserwować nie tylko rozpad swojego małżeństwa, ale też to, jak cały kraj zaczyna o tym mówić. Jak ludzie oceniają, komentują, dopowiadają, śmieją się, współczują lub osądzają. Być zdradzoną to jedno, być zdradzoną publicznie to inna skala bólu. Każdy kolejny dzień był dla niej walką o zachowanie godności. O to, by nie dać się wciągnąć w medialną burzę, która czerpie siłę z czyjejś słabości i cierpienia. Ale nawet w tym chaosie, nawet w tym upokorzeniu, nawet w tym piekle, Paulina zaczęła powoli odzyskiwać kontrolę. Zrozumiała, że koniec tej historii nie oznacza końca jej życia, że rana, choć głęboka, kiedyś się zagoi, a prawda, choć bolesna, uwalnia. Kiedy prawda o zdradzie Michała Wiśniewskiego wyszła na jaw, życie Pauliny załamało się na wielu poziomach jednocześnie. To nie była tylko prywatna tragedia, która dotyka małżeństwa zamkniętego we własnych czterech ścianach. To była eksplozja, której fala uderzeniowa przeszła przez media, opinię publiczną, znajomych, współpracowników i wreszcie samą Paulinę. W jednej chwili straciła poczucie bezpieczeństwa, które budowała latami. Ale co gorsza, musiała zmierzyć się z falą, która uderzała ze wszystkich stron, nie pozwalając jej złapać oddechu. Pierwszym zobaczyliśmy, jak dowiedziała się o zdradzie. Teraz nadszedł czas, aby prześledzić, co stało się później. Jak wyglądała jej walka o przetrwanie, jak musiała stanąć naprzeciw brutalności mediów, jak próbowała zrozumieć motywację męża i jak szukała siły, by nie rozpaść się na kawałki. Po pierwszej konfrontacji Paulina nie chciała krzyczeć, nie chciała rzucać oskarżeniami, nie chciała robić sceny, która mogłaby stać się pożywką dla tabloidów. Wybrała ciszę, ale była to cisza pełna bólu, napięcia i niewidzialnych słów, których nie dało się wypowiedzieć. Cisza ta była jej tarczą i jednocześnie więzieniem. Z jednej strony chroniła ją przed impulsywnymi decyzjami, z drugiej jednak sprawiała, że każde niewypowiedziane słowo zamieniało się w ciężar, który przygniatał ją coraz mocniej. Psychologowie mówią, że zdrada jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń, jakie może spotkać człowieka. Niszczy poczucie własnej wartości, wywraca na jego tematykę całe dotychczasowe życie.
Ale w przypadku Pauliny dochodził jeszcze jeden element – świadomość, że świat ją obserwuje. Ta świadomość była nieznośna. W domu panowało napięcie, a w głowie Pauliny krążyły setki pytań, na które nie było odpowiedzi. Dlaczego mnie to spotkało? Czy mogłam coś zrobić inaczej? Czy byłam niewystarczająca? Czy to moja wina? A jeśli on naprawdę ją kocha? Każde z tych pytań drążyło dziurę w jej sercu. Ale najgorsze dopiero miało nadejść. Informacja o kryzysie w małżeństwie Wiśniewskich wypłynęła szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Wystarczył jeden przeciek, jeden anonimowy wpis, jedno zdjęcie i zaczęło się. Tytuły tabloidów krzyczały: czy Michał Wiśniewski zdradza żonę? Paulina załamana, romans Michała wychodzi na jaw. Kim jest ta druga? Dla widzów i internautów była to tylko kolejna sensacja, kolejna historia o celebryckim dramacie, kolejna plotka do komentowania, ale dla Pauliny była to rzeczywistość, z którą musiała żyć dwadzieścia cztery godziny na dobę. W komentarzach pod artykułami pojawiały się sarkastyczne uwagi, żarty, złośliwości. Niektórzy wyrażali współczucie, ale większość, jak to bywa w internecie, rzucała kamieniami bez litości. Paulina musiała patrzeć, jak jej ból staje się publiczną rozrywką. Jak ludzie wyśmiewają jej tragedię, analizują jej małżeństwo, oceniają jej wartość jako kobiety. Jak obcy ludzie mówią jej, co powinna zrobić, jak powinna czuć, jak powinna żyć. To było nieludzkie, brutalne, wyniszczające. A Michał? W tym czasie milczał. Niemal teatralnie, jakby czekał, aż burza sama minie. Jego brak reakcji został odebrany przez wielu jako przyznanie się do winy. Ale dla Pauliny oznaczał coś dużo gorszego, że jest sama. Każdego dnia próbowała dowiedzieć się więcej, domagała się wyjaśnień, próbowała zrozumieć, gdzie popełnili błąd, skąd wzięła się ta druga kobieta i dlaczego jej mąż zdecydował się na taki krok. Ale Michał w odpowiedziach był jak cień. Raz mówił o emocjonalnej pustce, innym razem o presji życia, a jeszcze innym, że to samo się stało. Ale zdrada nigdy sama się nie staje. Jest wyborem, serią decyzji, świadomą rezygnacją z lojalności. I Paulina o tym wiedziała. Pytała, czy ją kochasz? Czy spałeś z nią? Czy planowałeś odejść? Jak długo to trwało? Nie zawsze odpowiadał. A kiedy odpowiadał, odpowiedzi raniły ją bardziej, niż gdyby milczał. Najgorsze było to, że ona wciąż go kochała. A miłość jest największym przekleństwem, kiedy zostaje złamana. Niektórzy znajomi próbowali ją wspierać, dzwonili, pisali, oferowali pomoc, ale wsparcie emocjonalne często nie dociera do serca, które jest w szoku. Paulina czuła, że nikt nie zrozumie tego, co przeżywa.
Bo zdrada to nie tylko zdrada, to rzeczywistość, która przestaje mieć sens. Rodzina starała się być obecna, ale każdy, kto był w podobnej sytuacji, wie, że są momenty, w których człowiek musi cierpieć samotnie. Są łzy, których nie można uronić przy nikim. Są pytania, które pojawiają się tylko w nocy, gdy ciemność jest świadkiem bólu. Paulina przestała wychodzić z domu. Przestała jeść. Przestała spać. Jej świat skurczył się do czterech ścian i setek myśli, które wracały jak bumerang. Mimo całego bólu próbowała zrozumieć, czy istnieje jakakolwiek szansa na odbudowanie małżeństwa. Psycholog, którego odwiedziła, powiedział jej, że zdradę można czasem wybaczyć, ale nigdy zapomnieć. A ona nie była pewna, czy chce żyć ze świadomością, że jej mąż był w ramionach innej kobiety. Zastanawiała się, czy wybaczenie to siła, czy słabość, czy rozstanie to porażka, czy wyzwolenie, czy miłość może przetrwać tak ogromny ból. Michał przez pewien czas zachowywał się tak, jakby chciał naprawić sytuację. Obiecywał, że to koniec romansu, że był to błąd, że nigdy więcej. Ale słowa, które wypowiada człowiek, który już raz zdradził, mają inną wagę. Mniejszą, kruchą, niepewną. Paulina nie wiedziała, czy może mu wierzyć, a zaufanie to fundament małżeństwa. Jeśli fundament pęknie, cały dom może runąć. Największym wyzwaniem okazała się jednak walka z własnymi emocjami. Paulina zaczęła kwestionować wszystko. Swoje decyzje, swoją wartość, swoje piękno, swoje kompetencje, nawet swoje marzenia. Zdrada zawsze sprawia, że osoba skrzywdzona zaczyna szukać winy w sobie. To paradoks, ale tak działa psychika człowieka. Paulina nie była wyjątkiem. Ale z czasem zaczęła rozumieć, że zdrada mówi więcej o zdradzającym niż o zdradzonej. Że to nie ona zawiodła, że to nie ona była niewystarczająca, że to Michał ze swoimi słabościami nie sprostał odpowiedzialności, którą dobrowolnie przyjął, składając przysięgę małżeńską. Ta świadomość była powolnym początkiem jej wewnętrznego odrodzenia, ale droga do odzyskania siebie była jeszcze długa. Po tygodniach, a może miesiącach wewnętrznej walki Paulina zaczęła dojrzewać do decyzji. Wiedziała, że nie może żyć w zawieszeniu, że nie może czekać, aż Michał zdecyduje za nią, że musi wziąć swoje życie w swoje ręce, nawet jeśli będzie to bolało. Ta decyzja zaczęła kiełkować powoli, niczym ziarenko zasiane głęboko w duszy kobiety, która długo była zbyt zraniona, aby cokolwiek dostrzec. Ale ona w końcu tam była.
A Paulina czuła, że nadchodzi moment, w którym będzie musiała powiedzieć sobie prawdę. Zasługuje na coś więcej. To zdanie było rewolucją w jej życiu, a rewolucja ta miała zmienić wszystko. Kiedy człowiek zostaje zdradzony, pierwsza reakcja to ból, druga gniew, a trzecia, najważniejsza, to przebudzenie. Dla Pauliny Wiśniewskiej właśnie ten etap stał się symboliczną granicą między dawnym życiem, w którym ufała bezwarunkowo, a nowym, w którym musiała nauczyć się ufać przede wszystkim sobie. To historia jej odrodzenia, drogi, którą przeszła od całkowitego załamania, przez bolesne decyzje, aż po odzyskanie godności i stworzenie nowej przyszłości, wolnej od kłamstw i złudzeń. To opowieść o kobiecie, która, choć została skrzywdzona w sposób brutalny i publiczny, potrafiła wstać z kolan. I nie tylko wstać, ale pójść dalej silniejsza niż kiedykolwiek. Pewnego ranka, po kolejnej bezsennej nocy, Paulina spojrzała w lustro i zobaczyła siebie taką, jakiej nie widziała od miesięcy. Spuchnięte oczy, twarz napięta od stresu, ciało wyczerpane emocjami. Ale w jej spojrzeniu pojawiło się coś nowego. Determinacja. To nie był już smutek. Nie była to rozpacz. To była decyzja. Decyzja, że nie będzie dłużej żyć w cieniu cudzych błędów, że nie pozwoli, by zdrada definiowała jej wartość jako kobiety, żony czy człowieka, że nie będzie już nosić ciężaru winy, który nie należał do niej. Właśnie wtedy po raz pierwszy od wielu tygodni poczuła, że łzy mogą być oczyszczające, a nie upokarzające. Zrozumiała, że to nie ona przegrała, tylko on zawiódł. To nie ona została porzucona, tylko on stracił coś, czego nie docenił. To nie ona powinna się wstydzić, tylko on. To był dzień, w którym jej życie zaczęło się zmieniać. Podjęcie decyzji o rozstaniu nie przyszło łatwo. Wciąż kochała Michała, choć była to miłość poraniona, pełna sprzeczności, rozdarta między tym, co czuła, a tym, co wiedziała. Ale Paulina zaczęła rozumieć, że miłość bez szacunku jest jak dom bez fundamentów. Wcześniej czy później musi runąć. Zebrała odwagę i poprosiła Michała o poważną rozmowę. Tym razem to ona prowadziła dialog. Spokojnie, mądrze, konkretnie. Powiedziała, nie chcę żyć w kłamstwie, chcę odzyskać siebie. Michał próbował ją zatrzymać, próbował przekonywać, że wszystko naprawi, że to był błąd, że żałuje, ale ona już nie słuchała słów. Słowa były jego narzędziem, nie jej prawdą. Uświadomiła sobie, że wybaczyć można tylko wtedy, gdy obie strony mają siłę odbudowywać. A ona tej siły wobec Michała już nie miała. Straciła ją w momencie, gdy zobaczyła pierwsze wiadomości w jego telefonie.
Ich rozstanie nie było głośne, nie było dramatyczne, było bolesne, ale godne, bez upokorzeń, bez publicznych oskarżeń, z szacunkiem, który Paulina ocaliła dla samej siebie. Po, po, po odejściu od Michała zaczęła stawiać pierwsze ostrożne kroki w kierunku nowej normalności. To były kroki małe, ale znaczące. Pierwszy spacer bez telefonu w dłoni. Pierwsza noc bez łez. Pierwsza kolacja, którą zjadła nie z obowiązku, ale dlatego, że miała ochotę. Pierwsza rozmowa ze znajomą, którą potrafiła odbyć bez udawania, że wszystko jest dobrze. Z czasem powróciła do pracy nad sobą, psychoterapia, treningi, spotkania z ludźmi, którzy kochali ją bezwarunkowo. Odkrywała na nowo swoje pasje, swoje zainteresowania, swoje cele. I po raz pierwszy od dawna poczuła, że oddycha pełną piersią. Bo wolność po toksycznej relacji jest jak powietrze po burzy. Świeższe, głębsze, niezbędne. W pewnym momencie jej przemiana stała się widoczna także dla mediów. Zdjęcia Pauliny, uśmiechniętej, pewniejszej siebie, zaczęły krążyć w internecie. Internauci, którzy wcześniej komentowali jej tragedię, teraz pisali: ona wreszcie wygląda szczęśliwie. Dobrze zrobiła, że odeszła. Piękna i silna, inspiracja dla kobiet. A Paulina, choć nie szukała uwagi, stała się symbolem kobiety, która przetrwała zdradę i wyszła z niej silniejsza. Kobiety pisały do niej wiadomości prywatne, prosząc o radę. Mówiły, że jej historia pomogła im zacząć walkę o własną godność. To był dla niej moment dumy. Nie dlatego, że była w centrum zainteresowania, ale dlatego, że jej ból miał sens. Stał się wsparciem dla innych. Z czasem zaczęła rozumieć, że szczęście nie pochodzi od innych. Nie jest darem, który ktoś nam daje. Szczęście buduje się w nas z poczucia własnej wartości, z umiejętności zamykania starych rozdziałów i odwagi do otwierania nowych. Paulina przestała myśleć chaotycznie. Dlaczego mnie zdradził? Czy nie jestem wystarczająco dobra? Zastąpiła je innymi pytaniami. Czego nauczyła mnie ta sytuacja? Jak mogę teraz żyć pełniej? Co mogę dla siebie zrobić? Ten proces nie był łatwy. Był pełen bólu, porażek i wątpliwości. Ale był też konieczny. Odnalazła na nowo spokój, równowagę, radość, wiarę w ludzi, wiarę w siebie. Chociaż wiele osób pyta ją, czy jest gotowa na nowy związek, Paulina odpowiada jasno: najpierw muszę pokochać siebie. Nie zmusza się do szukania kogoś, nie próbuje udowadniać, że bo może znaleźć kogoś lepszego. Wychodzi z tego obronną ręką, a wyzdrowienie wymaga czasu.
Ale po raz pierwszy w życiu wie, że jeśli kiedykolwiek się przed kimś otworzy, to dopiero wtedy, gdy zdobędzie jej zaufanie i gdy sama poczuje się gotowa. Bo teraz ma nową zasadę, której wcześniej jej brakowało. Nie zaakceptuję niczego, co odbiera mi spokój. Pewnego dnia, miesiące po rozstaniu, Paulina spakowała pudełko wspomnień, zdjęcia, listy, pamiątki. Przez chwilę patrzyła na nie w milczeniu, ale nie płakała. Nie była już tą samą kobietą, która drżała z bólu na myśl o zdradzie. Teraz była silna. Zamknęła pudełko, odłożyła je na najwyższą półkę i powiedziała sobie: dziękuję za lekcję, nigdy więcej. Historia miała symboliczne znaczenie, jakby zamykała drzwi do swojego dawnego życia i otwierała nowe, pełne nadziei, stabilności i prawdy. Historia Pauliny była czymś więcej niż tylko osobistą tragedią o małżeństwie celebrytów. Stała się historią siły, o zdolności kobiety do podniesienia się z ostatecznego upokorzenia, o tym, że zdrada nie jest końcem, ale początkiem, o tym, że gdy ktoś cię niszczy, możesz się odbudować, lepsza, mądrzejsza, silniejsza. Dziś Paulina Wiśniewska jest symbolem niezależności, stabilności emocjonalnej, odwagi, odzyskania godności, mądrego rozstania, przebaczenia, przede wszystkim bycia sobą. I choć jej historia zaczyna się bólem, kończy się zwycięstwem. Bo to nie upadek definiuje człowieka, to sposób, w jaki się podnosi, go definiuje. I Paulina wstała i szła dalej. Historia Pauliny Wiśniewskiej i Michała Wiśniewskiego to opowieść pełna napięcia emocjonalnego, rozczarowania, a jednocześnie cichej siły, która rodzi się wtedy, gdy człowiek zmuszony jest stanąć twarzą w twarz z prawdą, której nigdy nie chciał poznać. To historia kobiety, która zaufała bezgranicznie, dała z siebie wszystko, wierzyła, że miłość, nawet jeśli trudna, zawsze znajdzie drogę. A jednak życie napisało dla niej zupełnie inny scenariusz, bardziej brutalny, bardziej bolesny, ale w pewnym sensie także oczyszczający. Paulina musiała skonfrontować się z faktem, którego żadna żona nie chce usłyszeć. Jej mąż, ikona polskiej sceny muzycznej, człowiek o wielkiej charyzmie, ale też burzliwej przeszłości, zdradził ją. Zdrada zawsze jest wstrząsem, niezależnie od tego, kim jest partner, ale w świecie medialnym, w świecie nieustannego światła Jupiterów, ból jest zwielokrotniony. Każdy gest, każde milczenie, każda łza staje się publiczna.
Każde pęknięcie serca jest amplifikowane przez tysiące komentarzy. A jednak, mimo tego wszystkiego, w tej historii jest głębsza prawda, która wykracza poza tabloidy, plotki i medialne nagłówki. Prawda o kobiecej sile, o dojrzewaniu przez ból, o odnajdywaniu własnej tożsamości po zdradzie, która potrafi zburzyć cały świat. Paulina, choć zraniona, pokazuje, że cierpienie nie musi być końcem. Może być początkiem osobistej rewolucji, początkiem odbudowy, początkiem życia, w którym to ona, a nie jej partner, decyduje o swojej przyszłości. Zdrada Michała Wiśniewskiego nie jest tylko prywatną tragedią. Jest również symbolem czegoś większego, mechanizmów niszczących relacje, presji, jaką niesie sława i nieumiejętności utrzymania stabilności emocjonalnej w świecie, gdzie każdy błąd staje się publiczny, a każdy impuls może zniszczyć coś, co było budowane latami. Jego decyzje doprowadziły do rozpadu rodziny, ale jednocześnie ujawniły kruchą naturę związków zbudowanych na niedopowiedzeniach, robotycznym funkcjonowaniu i życiu pod nieustanną presją otoczenia. Ale ta historia to przede wszystkim opowieść o odrodzeniu. Paulina, zamiast zamknąć się w bólu, zaczęła powoli odbudowywać siebie, krok po kroku, dzień po dniu, w ciszy, ale z niezłomnością, która imponuje. W jej oczach pojawiła się determinacja, której wcześniej nie znała. Zrozumiała, że zdrada nie definiuje jej jako kobiety, że jej wartość nie, nie jest zależna od lojalności partnera, że jej serce, choć zranione, wciąż potrafi kochać, ufać i budować. A Michał? Jego wybory będą miały konsekwencje, z którymi będzie musiał zmierzyć się sam. Sława daje wiele, ale nie chroni przed skutkami własnych decyzji. Jego przyszłość będzie pełna refleksji, być może żalu, być może prób naprawienia tego, co zniszczył. Ale jedno jest pewne. Historia zapamięta tę zdradę jako moment, w którym ich małżeństwo przestało istnieć, a Paulina zaczęła pisać własny rozdział. Nie jako żona gwiazdora, lecz jako silna, niezależna kobieta, która przetrwała burzę. Ta historia jest przestrogą, ale też inspiracją. Pokazuje, że choć życie potrafi być gorzkie, a miłość bywa okrutna, to człowiek zawsze ma wybór: poddać się albo walczyć. Paulina wybrała walkę. I to właśnie czyni jej historię tak niezwykłą. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, jeśli uważasz, że warto mówić o prawdzie, uczuciach, zdradzie, sile i o tym, co naprawdę dzieje się za kulisami życia znanych osób, to gorąco zachęcam cię do pozostania z nami na dłużej. Na naszym kanale regularnie publikujemy materiały, analizy najważniejszych wydarzeń ze świata showbiznesu, reportaże obnażające skomplikowane relacje i emocje celebrytów, historie opowiedziane z perspektywy człowieka, nie plotki, komentarze eksperckie i głębokie spojrzenia na kulisy medialnych dramatów, przewidywania i prognozy oparte na piętnastu latach doświadczeń w dziennikarstwie. Twoja obecność naprawdę ma znaczenie. Każda subskrypcja pomaga nam rozwijać niezależne dziennikarstwo, dostarczać rzetelne, dopracowane materiały i budować społeczność ludzi, którzy chcą wiedzieć więcej niż zwykłe nagłówki. Kliknij subskrybuj. To dla ciebie tylko sekunda, a dla nas ogromne wsparcie. Zostaw komentarz. Powiedz, co myślisz o historii Pauliny i Michała. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych reportaży i analiz. Dziękujemy, że jesteś z nami. Razem tworzymy przestrzeń, w której prawda, emocje i profesjonalne dziennikarstwo mają realną wartość.